Dzień dobry, pokażę Wam stroik, który udało mi się już skończyć dzisiaj. To jest kolejna część tego filmu, także teraz pokażę Wam, jak on wygląda. Jest to stroik bardzo taki duży wyszedł. Zrobiłam go na takiej właśnie podstawie, na kryzie z białymi gałązkami, szyszkami, które pomalowałam. Są tutaj świerki, jest choinka, jest sosna, pinia. Są ozdoby, są naturalne szyszki z lasu, jest to ekologiczny, pachnący stroik. Są 4 białe świece, ja zaraz je zapalę. I tutaj są orzeszki, aniołki, renifery i wszystkie takie właśnie fajne rzeczy, które kojarzą nam się z świętami. Tak jak widzicie, stół jest tak metr na metr, wydaje mi się, i to jest po prostu bardzo duży stroik zrobiłam. Użyłam bardzo dużej ilości pachnących choinek, sosny, także właśnie taki sobie wyobraziłam, że to będzie taki biały, śnieżny, tak jak taka ostra polska zima była kiedyś, z akcentem takim tutaj granatowo-złotym. Jest to stroik, który może być w domu, możecie zrobić do firmy, do pracy. Także to będzie stroik też z 4 świecami, także taki troszeczkę w stylu adwentowym, ale po prostu bardzo ładny i mi się wydaje, że w środek jeszcze warto włożyć gąbkę taką florystyczną, nasączyć ją wodą i wtedy jak wbijamy jodłę, świerk, choinki, to wtedy bardzo długo, przynajmniej miesiąc czasu taki stroik wytrzyma, spokojnie będzie stał i ładnie udekorował, pachniał, prezentował się. Jest to właśnie bardzo taka troszeczkę artystyczna, nowoczesna moja forma, która narodziła mi się dzisiaj w głowie i także to wygląda tak. Także wydaje mi się, że wyszedł naprawdę fajnie i teraz postaram się zapalić jeszcze świecę. Także momencik, zaraz wracam do Was. Także zapaliłam 4 świece, także możecie zobaczyć, że świece się palą. Wygląda bardzo efektywnie i zachęcam Was do zrobienia takich stroików. W wcześniejszym filmie będzie krok po kroku pokazane, jak ja to robiłam. To jest bardzo fajny sposób, bardzo prosty i każdy w domu, każda kobieta może wykonać taki stroik. Także to jest naprawdę nic trudnego, a naprawdę serce się cieszy i myślę, że domownikom na pewno spodoba się taka propozycja. Także moi kochani, z tej okazji ja chciałam Wam złożyć życzenia świąteczne dla wszystkich moich widzów, którzy oglądają mój kanał, którzy wspierają mnie, piszą do mnie. Chciałam Wam życzyć zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, miłej atmosfery, dobrego humoru, dobrego jedzenia i dużo miłości w tym dniu. I chciałam Wam życzyć z tej okazji wesołych i radosnych świąt Bożego Narodzenia w tym roku. Także jeszcze raz Wam tutaj zrobię <clears throat> takie zbliżenie na ten stroik, także wygląda tak.
Także ja się z Wami będę żegnać i wesołych świąt Wam życzę, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Proszę o subskrypcję kanału. Jeżeli Wam się podobał ten stroik, moja inicjatywa, inspiracja, to proszę o kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam wesołych, wesołych, wesołych świąt. Pa, pa, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.